Cześć, witam. Dzisiaj relacja z budowy przyłącza operatorskiego. Jedziemy do szpitala, do mojego klienta, który obsługuje ten obiekt. No i mój klient dostał takie zlecenie od działu IT, że należy wybudować przyłącze na potrzeby przyszłych operatorów, którzy będą mieli świadczyć usługi dla szpitala. I wobec tego administracja nie chce, żeby co chwilę nowy operator dokładał nowy światłowód, żeby wchodził do tej serwerowni. Serwerownia strategiczna, obiekt newralgiczny, więc nie jest pożądane, żeby tam był jakiś nadmierny ruch. Wejście też jest utrudnione, trzeba mieć przepustkę, zezwolenie, pozwolenie, trzeba się zgłosić, zapisać. No, tutaj jest to w pewien sposób problematyczne, więc wymyślono takie bardzo mądre rozwiązanie, gdzie w serwerowni będziemy montować przełącznicę światłowodową. Klient wcześniej ułożył światłowód między serwerownią a studnią dla operatorów, więc w tej serwerowni zakończymy światłowód na przełącznicy 19-calowej na złączach LC. Mamy tam 48 włókien w tym kablu. No i z drugiej strony w tej studni zamontujemy mufę światłowodową, przygotujemy ją dla operatorów, powiesimy ją tam na ścianie, żeby to jakoś sensownie wyglądało i funkcjonowało. No i w momencie, kiedy pojawi się operator, on sobie ten kabel dociągnie do tej studni, wepnie się w nasz istniejący światłowód, no i wtedy w serwerowni informatyk może sobie tam podłączyć swoje urządzenie i nikt mu tam nie będzie się kręcił niepotrzebnie. Także będzie to sprawnie rozwiązane. Jakie tutaj są problemy czy pułapki? No pierwsza jest taka, że musimy dobrze opisać kabel dla operatorów, dlatego że kabel, który jest tam zainstalowany, jest dosyć, może nie ciekawy czy trudny, ale to jest kabel wielotubowy, w którym nie ma czerwonej tuby. Jest trochę inna kolorystyka, no, którą oczywiście liczymy z oplotem za każdym razem. I tutaj tak samo, dlatego naszą pierwszą tubą w tym kablu jest tuba niebieska. Niebieska, pomarańczowa, zielona i brązowa. W takiej kolejności ten kabel jest wykonany. Dlatego klientowi opiszemy ten kabel w odpowiedni sposób. Użyjemy do tego numeratorków. Są specjalne numeratorki, które zakłada się na tuby.
Wpinamy taki numeratorek i wtedy tuba jest dobrze opisana. Nie robimy tam żadnych kreseczek, tasiemek dymo, które lubią się odklejać. Opisujemy to dedykowanym rozwiązaniem. No i druga rzecz istotna, no to należy zaznaczyć zarówno właścicielowi kabla, jak i administracji, jaka jest kolejność włókien w tym kablu użyta. Zostawimy tam karteczki z taką adnotacją. Przygotowałem takie ściągawki, zalaminowałem je i operator, jeśli tutaj będzie się podłączał, będzie wiedział, która tuba jest pierwsza, które włókno jest pierwsze, drugie. I w ten sposób, jak wykona przyłącze, to klient będzie wiedział, gdzie ten sygnał jest, na której parze. No oczywiście najprostszym rozwiązaniem jest podejść sobie do serwerowni, wpiąć czerwone światełko w jakiś tam port, no i w studni, w tej mufie zobaczyć, na którym to światełko, na którym włóknie to światełko się pojawia. No ale jakby cała koncepcja polega na tym, żeby właśnie nie wchodzić do serwerowni, a dlatego tutaj trzeba to bardzo jasno opisać. I my też takie opiski zrobimy, zarówno w mufie, jak i w przełącznicy. Ponumerujemy tuby i wykonamy te spawy. Także do dzieła, zaczynamy pracę.